Jest to zadanie dowodowe, więc zaczniemy od założeń. No troszeczkę tutaj popiszemy. Na pewno w pierwszym zdaniu możemy zapisać, że punkty B, C, D są współliniowe. Następnie zanotujmy, że trójkąt B C A i trójkąt C D E to są trójkąty prostokątne. Jest prostokątny. Trójkąt B C A i trójkąt C D E jest prostokątny. Dobra. Jeszcze dopiszmy, że czworokąt A C E F jest kwadratem. A co musimy pokazać? Otóż w zadaniu należy udowodnić, że trójkąt A B C jest podobny do trójkąta C D E. Podobieństwo trójkątów najprościej pokazuje się na mocy cechy kąt, kąt, kąt. Polega to na tym, że w obu trójkątach będziemy teraz szukali kątów tej samej miary. No więc najprościej pokazać, że kąty proste w obu trójkątach są przecież tej samej miary, prawda? Więc zapiszemy, że miara kąta B A C jest równa mierze kąta C D E. Oba te kąty mają miarę dziewięćdziesiąt stopni. Następnie na chwilę się zatrzymajmy i skorzystajmy z tego, że tak jak w założeniu podano, że czworokąt A C E F jest kwadratem. Co to oznacza? Oznacza to, że prosta B F musi być równoległa do prostej E C. Dlaczego? Ponieważ tutaj mamy kąt prosty, tutaj też mam kąt prosty, bo to jest kwadrat. A kolejną własnością kwadratu jest to, że kwadrat musi mieć dwie pary boków równoległych, więc bok C E jest równoległy do boku A F, a ten bok jest tak jakby przedłużeniem prostej A F. Możemy powiedzieć, że ten bok A F leży na prostej A F, a na tej prostej położony jest też bok trójkąta A B C. Więc na tej podstawie stwierdzamy, że te dwie proste są równoległe.
To może nawet dopiszmy tutaj, że prosta C E jest równoległa do prostej A F, albo nawet zapiszmy, że prosta C E jest równoległa do prostej B F. Stąd możemy stwierdzić, że ten kąt ma taką samą miarę jak, no tutaj się nie pomylmy, ten kąt. I zapiszemy, że miara kąta A B C jest równa mierze kąta E C D. Skoro w obu trójkątach otrzymaliśmy dwa kąty, które są tej samej miary, to z sumy miar kątów w trójkącie, która wynosi sto osiemdziesiąt stopni, wynika, że ten kąt musi być tej samej miary co ten kąt. Więc zapisujemy, że miara kąta B C A jest równa mierze kąta C E D. Mamy trzy kąty równej miary. Na tej podstawie stwierdzamy, że trójkąt A B C jest podobny do trójkąta C D E na mocy cechy cecha dwukropek kąt, kąt, kąt. Co należało udowodnić?